Jego serce na każdy dzień, Twój Adwent. Niech nic Cię nie niepokoi, niech nic Cię nie przeraża. Kto ma Boga, temu nie brakuje niczego. Sam Bóg wystarczy. Jeśli w ciszy zdam się na bliskość Pana, wówczas może we mnie wzrosnąć przeczucie, że te słowa są prawdziwe także dla mnie, że naprawdę nic mi nie brakuje, gdy czuję w sobie Boga. Wówczas moje serce rośnie, wszelkie lęki i troski ustępują, a ja czuję, tak, to jest to. To wszystko, czego pragnę. Sam Bóg jest tutaj, ten, który obdarza mnie miłością, ten, który napełnia wszystko swoją nieskończoną łaską. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Maranatha.